Europa od stuleci targana była konfliktami. Za naszą wschodnią granicą trwa obecnie wojna, ale dzisiaj, 14 czerwca 2022 roku, dobiegła końca inna wojna, która początek miała od flaszeczki, a skończyła się przy użyciu dyplomacji. Ale zanim powiem Wam o tej wojnie, to pytanie, jaki jest największy kraj w Europie? I w zależności jak podejdziemy do tematu, odpowiedzi na to pytanie mogą być różne. Ja bym skłaniał się ku temu, żeby nadać Francji miano największego państwa w Europie, gdyż jej główna część leży właśnie w Europie. Nawet nie biorąc pod uwagę terytoria zamorskie, w mojej ocenie ten tytuł powinien przypaść Francji. Niemniej jednak Rosja i jej część europejska jest tutaj nie do pominięcia. Na podobnej kanwie także Kazachstan liczy się w tym zestawieniu, ale gdyby pomyśleć jeszcze, jakie państwo może być w czubie, to malutka Dania także by się tu znalazła. Dania z gwiazdką. A ta gwiazdka jest niemałych rozmiarów, gdyż albowiem jest to Grenlandia, której gdyby tak przyłożyć od samego dołu po sam czubek, taka przekątna byłaby gdzieś 2,5 tysiąca kilometrów długości. Daje to pokrycie w Europie gdzieś tak od Portugalii do Polski. Całkiem sporo, przyznacie. I dlatego wspomniana wojna, wspomniany spór terytorialny toczył się pomiędzy Danią a Kanadą. Tenże spór dotyczył niewielkiej wyspy Hans. Niewielkiej, bo niezamieszkałej, o powierzchni około 1,3 km, leżącej na wodach cieśniny Naresa pomiędzy wyspą Ellesmere'a a Grenlandią. Wojna, o której wspomniałem, nosiła nazwę tak pieszczotliwie wojny whisky. Była pseudokonfliktem, który, tak jak wspomniałem, dzisiaj dobiegł końca. Ale jak to mówią, od początku. Wyspę odkrył niejaki Hans Hendrik i był on grenlandzkim podróżnikiem i tłumaczem, który oprowadzał Brytyjczyków i Amerykanów badających Arktykę. Samą wyspę naniesiono po raz pierwszy na mapę w 1871 roku.
A konflikt o wyspy, można powiedzieć, gdzieś tam miał miejsce od lat 30. XX wieku, ale to od 1973 roku tak de facto był on bardziej sformalizowany, gdyż pomiędzy Kanadą a Danią podpisano traktat graniczny, niemniej jednak pozostawiając lukę w opisie granicy właśnie w okolicach wyspy Hans. I teraz przejdźmy płynnie do chronologii zdarzeń. Sam konflikt, można powiedzieć, rozpoczął się na dobre w 1984 roku, ale już w latach 1980, 80, 83 kanadyjska firma Dome Petroleum przeprowadziła badania na wyspie i wokół niej. W 1984 roku Kanada po raz drugi, czy w zasadzie już w tym momencie po raz pierwszy, sprowokowała Danię, umieszczając na wyspie swoją flagę i zostawiając butelkę kanadyjskiej whisky, od której to zaczerpnęła nazwę ta wojna. Duński minister spraw Grenlandii sam przybył na wyspę w tym samym roku z duńską flagą oraz butelką swojego alkoholu zwanym Akvavit. Przyznam, nie znałem tego alkoholu, dlatego musiałem posiłkować się wiedzą z internetu i dowiedziałem się, że jest to wódka gatunkowa produkowana ze spirytusu retryfikowanego pochodzącego ze zboża albo ziemniaków oraz destylatów z nalewu na kminku zwyczajnym lub kminie rzymskim. Napój alkoholowy o mocy od 40 do 45%, popularny w Skandynawii, szczególnie w okresie Bożego Narodzenia. I w tym momencie, można powiedzieć, konflikt rozgorzał, gdyż w 1988 roku duński kuter patrolujący Ocean Antarktyczny przybył na wyspę, zbudował kopiec i umieścił na wyspie maszt flagowy z duńską flagą. W 1995 roku duński oficer łącznikowy i jego geodeci przylecieli i umieścili kolejny maszt i kolejną flagę. Późnym sierpniem 1997 roku duński kuter patrolujący próbował dotrzeć na wyspę, ale tym razem został zmuszony do zawrócenia około 240 km od wyspy z powodu ekstremalnego lodu. W 2001 roku Kate Dewing i Chris Harrison, geolodzy z Geological Survey of Canada, którzy mapowali północną wyspę Ellesmere, polecieli helikopterem na wyspę.
Już rok później, bo 13 sierpnia 2002 roku duński statek inspekcyjny przybył i wzniósł nowy kopiec, nowy maszt i postawił nową flagę, stwierdzając brak flagi z 1988 roku i flagę z 1995 roku w kawałkach. Tutaj nadmienić trzeba, że prawdopodobnie nikt tego umyślnie nie zrobił, po prostu warunki atmosferyczne są w tych rejonach na tyle srogie, że te flagi, te kopce i te maszty mogły po prostu zostać usunięte siłami natury. Niemniej jednak 1 sierpnia 2003 roku, czyli w zasadzie rok później, załoga duńskiej fregaty wylądowała na wyspie i ponownie wymieniła duńską flagę. Prawdopodobnie chcieli zapobiec naturalnej degradacji symboli narodowych. 13 lipca 2005 roku kanadyjscy żołnierze, więc teraz już z przytupem, wylądowali na wyspie, umieścili tradycyjny kamienny znacznik z tabliczką i swoją flagą kanadyjską. A już tydzień później, bo 20 lipca 2005 roku, jako symboliczny ruch kanadyjski minister obrony Bill Graham postawił stopę na wyspie. W tym momencie Duńczycy także zareagowali, bo już 5 dni później, 25 lipca 2005 roku, duński urzędnik rządowy ogłosił, że Dania wystosuje list protestacyjny do Kanady. Niemniej jednak nie byłem w stanie tutaj znaleźć źródła. Tego samego dnia wicepremier Grenlandii Józef Motzfeldt stwierdził, że wyspa była okupowana przez Kanadę, stwierdzając, że eksperci powinni ustalić, do którego kraju należy wyspa. Więc teraz komentarz z mojej strony, skoro była okupowana, to czemu eksperci mieliby uznać, do kogo należy? Pytanie otwarte. Niemniej jednak już 28 lipca 2005 roku ambasador Danii w Kanadzie opublikował artykuł w gazecie Ottawa Citizen dotyczący duńskiego poglądu na kwestię wyspy Hans. I tak dalej, i tak dalej. W 2005 roku tak de facto było apogeum tegoż konfliktu, bo 4 sierpnia 2005 roku duński kuter patrolujący został wysłany ze stacji marynarki wojennej na wyspę Hans, aby zapewnić duńską suwerenność. Kuter miał przybyć za 3 tygodnie. Czy przybył? Nie wiadomo. 8 sierpnia także 2005 roku duńskie gazety doniosły, że Kanada chce rozpocząć negocjacje dotyczące przyszłości Hans Island, czyli wyspy Hans.
Wiadomość ta została przyjęta z zadowoleniem przez duńskiego premiera, który stwierdził, nadszedł czas, aby zatrzymać wojnę flagową. Nie ma na nią miejsca w nowoczesnym, międzynarodowym świecie. Kraje takie jak Dania i Kanada muszą być w stanie znaleźć pokojowe rozwiązanie w przypadku takich przypadkach. Więc tutaj mały przytyczek do tego, co się dzieje na wschodzie. Idziemy dalej. Tutaj w tym momencie nastąpił szereg zdarzeń mniej formalnych, ale jednak. 16 sierpnia 2006 roku geolog z Vancouver otrzymuje pozwolenie na poszukiwanie na wyspie Hans od rządu kanadyjskiego. 17 marca 2007 roku naukowcy z University of Toronto i Technical University of Denmark ogłosili plany zainstalowania automatycznej stacji pogodowej na wyspie. Czyli dwa kraje mogą już działać ręka w rękę. W lipcu 2007 roku Kanada aktualizuje zdjęcia satelitarne i uznaje, że jej linia zbudowana dla wcześniejszej umowy morskiej przebiegająca mniej więcej przez środek wyspy jest poprawna i trwają negocjacje z Danią. 4 maja 2008 roku międzynarodowa grupa naukowców z Australii, Kanady, Danii oraz Wielkiej Brytanii zainstalowała automatyczną stację pogodową na wyspie. 11 kwietnia 2012 roku Kanada i Dania zaproponowały, aby podzielić wyspę Hans. 29 listopada 2012 roku Kanada i Dania zawierają porozumienie w sprawie dokładnej granicy między nimi, jednak bez określenia konkretnej granicy w pobliżu wyspy Hans. 23 maja 2018 roku Kanada i Dania ogłaszają utworzenie wspólnego zespołu zadaniowego do rozstrzygnięcia sporu o wyspę. W lutym 2019 roku kanadyjski geolog John Robbins otrzymuje od rządu kanadyjskiego wniosek o poszukiwanie minerałów na wyspie w ramach wysiłków na rzecz rozszerzenia Kanady i rozszerzenia jej suwerenności. 12 września 2019 roku rząd Grenlandii podjął decyzję o zatwierdzeniu tymczasowego zamknięcia wyspy dla wniosków o pozwolenie na poszukiwanie minerałów. To zatwierdzenie było oparte na umowie pomiędzy Kanadą i Danią. W związku z tym kanadyjski geolog John Robbins również zawiesił swoje poszukiwania. I tak docieramy do 10 czerwca 2022 roku, gdzie Kanada i Dania osiągnęły porozumienie dotyczące granicy przez wyspę, która dzieli w tym momencie ten skrawek ziemi pomiędzy kanadyjskie terytorium Nowat, a północno-autonomiczny duńskim krajem składowym Grenlandią.
Oficjalne ogłoszenie, oficjalne odsłonięcie prawdopodobnie jakichś tabliczek bądź też jakichś obelisków właśnie ma nastąpić dzisiaj, 14 czerwca 2022 roku. I teraz jest to przykład, jak spory mogą być rozwiązywane w cywilizowany sposób, mimo że każdy z tych krajów doskonale sobie zdaje sprawę, że w obrębie ekonomicznym oddziaływania tejże wyspy mogą się znaleźć złoża gazu, ropy, metali ziem rzadkich, czegokolwiek, co w przyszłości może być użyte do rozwijania się danego państwa. Ale to też jest przykład, że można zrobić to w cywilizowany sposób. Dziękuję serdecznie. Do usłyszenia.